Cześć, witajcie, a dzisiaj mam dla was kolejny pomysł na przyszły sezon LEGO Ninjago z najpotężniejszym ninja. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo dzisiaj dobijamy do dwudziestu dziewięciu tysięcy pięciuset subskrypcji. Koniecznie oglądajcie do końca. Darethowi bardzo późno przypomniało się, że nie kupił sobie kawy, a była mu bardzo potrzebna, bo musi siedzieć dwadzieścia cztery godziny na dobę w swoim klubie. Wyszedł potajemnie ze swojego mieszkania poszukać jakiegoś sklepu. Po kilku minutach szukania znalazł dziwny sklepik. Wszedł do niego, było tam dosyć ciasno. Jedyną rzeczą, jaka tam była, to kasa, za którą stał podejrzany mężczyzna. Zapytał Daretha, czego potrzebuje, a on odpowiedział, że kawy. Mężczyzna zapytał się również, a może chcesz to? Sprzedawca pokazał Darethowi tajemniczy zwój. Wytłumaczył, że dzięki niemu można się nauczyć zmieniać w dowolne zwierzę, nawet w dinozaury. Dareth się ucieszył, bardzo chciał mieć jakąś moc i zostać brązowym ninja, ale mężczyzna powiedział, że będzie mógł skorzystać z tego zwoju, gdy schwyta i przyprowadzi mu wszystkich ninja. Dareth, gdy to usłyszał, zdenerwował się. Odmówił, ponieważ ninja to jego przyjaciele i wie, że ten gość coś knuje. Mężczyzna zahipnotyzował Daretha. Przekazał mu moc, która była związana ze wcześniej wspomnianym zwojem i wysłał go po ninja. W tym czasie ninja opłakiwali Niję, szczególnie Kai i Jay. Pewnego dnia zdecydowali, że dłużej bez niej nie wytrzymają. Poszli na wyprawę, aby poszukać mistrzyni wody. W tym samym czasie do klasztoru przybiegła zmęczona Skylor. Powiedziała ninja, że widziała Daretha, zachowywał się bardzo dziwnie. Podeszła zapytać go, czy wszystko dobrze. Dowiedziała się, że szuka ninja. Na początku rzeczywiście chciała mu pomóc, ale po chwili zniechęciło ją to, że Dareth miał jakąś moc i jego oczy były czerwone. Uciekła, ponieważ chciała to wszystko powiedzieć ninja. Dareth zaczął ją gonić i zmienił się oczywiście w pingwina, fajne nawiązanie, później w orła, a następnie w geparda. Skylor przypomniała sobie, że może pochłaniać moce, dlatego zatrzymała się i dotknęła Daretha. Przejęła jego moc i również zmieniła się w geparda. Szybko pobiegła w stronę klasztoru. Natomiast Dareth poszedł w zupełnie inną stronę. Pobiegł do sklepiku, aby spotkać się ponownie z tajemniczym sprzedawcą. Opowiedział mu wszystko. Mężczyzna się zdenerwował, wyjął kolejny zwój i tym razem nauczył Daretha kolejnych sztuczek, dzięki czemu potężny brązowy ninja mógł przybrać dowolną postać. W tym samym czasie Kai i Jay znaleźli się na dziwnym cmentarzysku. Jay czuł się nieswojo, dopóki nie zabłysło dziwne niebieskie światło. Kai też je zobaczył. Myśleli, że tylko im się coś wydaje, ponieważ zobaczyli, że przed nimi stała Nia. Po minucie milczenia Jay wreszcie podbiegł do niej i się do niej przytulił, ale czuł, że jest coś nie tak, jakby to nie była Nia. Powoli się oddalał. Jay zapytał się, czy jesteś na pewno Nią? Mistrzyni wody odpowiedziała dziwnym głosem tak. Jay wiedział już, że to nie jest Nia. Zaatakował ją. Zdenerwowana Nia zamieniła się w Pteranodona, czyli w latającego gada. Złapała szybkim ruchem Kaja i poleciała w stronę Ninjago. Jay po tym zajściu stwierdził, że mógł być to Dareth, ponieważ może zmieniać się w zwierzęta. Jay został zupełnie sam. Zrozpaczony biegł przed siebie, dopóki nie dotarł do morza.
Po chwili był błysk, ten sam co wcześniej, ale ten był mocniejszy. Spojrzał przed siebie i zobaczył Nię. Zapytał się, czy jest prawdziwa, czy może jej ufać. Nia z uśmiechem na twarzy powiedziała tak. Jay przytulił się do niej z całej siły i rzeczywiście poczuł, że to ona. Opowiedział jej wszystko. Nia przyzwała do siebie wieloryby i delfiny. Popłynęli w stronę Ninjago. W tym samym czasie Dareth oszukał Cola, zmieniając się w Wanie. Reszta, gdy dowiedziała się o tym, poszli poszukać Daretha. Gdy go znaleźli, w prawdopodobnie sklepie tajemniczego sprzedawcy, zaatakowali Daretha. On niestety miał nad nimi przewagę i pokonał ninja. Kilka minut po porażce ninja przybyli Misako, Wu, Skylor, Pixal, Jay i Nia. Wszyscy się zdziwili, gdy zobaczyli Nię, lecz nie było czasu na rozmowy. Wszyscy razem zaatakowali Daretha, dzięki czemu go pokonali. Ale po chwili zza drzwi wyszedł sprzedawca. Obezwładnił wszystkich. Sprzedawca miał niesamowitą moc. Mógł się zmienić w dosłownie wszystko i w ten sposób złapał wszystkich. Sprzedawca chciał zabrać moc ninja i dać te moce swoim podopiecznym, ponieważ wtedy mogliby się zmieniać w ninja i w ten sposób oszukiwać ludzi. Sprzedawca od samego początku chciał pojmać ninja, ponieważ nasi bohaterzy zamknęli niegdyś jego brata. Sprzedawca powoli zbierał moc swoich więźniów, ale w tym samym czasie Pixal wyjęła z kieszeni przycisk. Przycisnęła go. Nagle pojawił się wielki mech, który rzucił się na sprzedawcę. Loid szybko podniósł z ziemi klucz, otworzył klatkę, przyjechała policja i złapała sprzedawcę. Wszyscy dziękowali Pixal, każdy pobiegł w kierunku Nii, aby się z nią przywitać. Nia powiedziała, że nie może zostać z ninja, ponieważ musi wracać do morza, ale przysięga, że zawsze będzie im pomagała, gdy będą potrzebować jej pomocy. Odeszła. Wu odebrał Daretowi moc zmieniania się w różne postacie oraz odhipnotyzował go, ale oczywiście zostawił mu moc zmieniania się w dowolne zwierzę. Generalnie podoba mi się ten pomysł z uwagi na Daretha, który jakby nie patrzeć stał się główną postacią tego sezonu, a zarazem najpotężniejszym ninja. Początek był dobry, natomiast już pod koniec wszystko zaczęło się psuć. Dodatkowo sporo wątków zostało otwartych i w ogóle nie zostało domknięte. Tak szczerze to ja to musiałem mocno przerobić, bo finał tego sezonu był niestety nie do odczytania. Natomiast cieszę się, że najpotężniejszy ninja w Ninjago w postaci Daretha otrzymał własny sezon. A tak na poważnie byłoby super, gdyby Dareth otrzymał na przykład cały odcinek dla siebie. Wiadomo, pewnie głównym bohaterem przyszłych sezonów Ninjago nie zostanie Dareth, ale mam nadzieję, że po prostu nie zostanie zapomniany przez twórców. Dziękuję za ten pomysł. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Cały czas możecie podawać wasze pomysły na przyszłe sezony LEGO Ninjago w sekcji komentarzy. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym pomyśle na przyszły sezon Ninjago, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy latający Dareth. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!